Dzień dobry Państwu. Jest, który to dzisiaj jest? No, w każdym bądź razie popatrzcie, jaka pogoda jest. Popatrzcie, jaka pogoda jest. Leje. Po prostu leje. Wybieram się do Piaseczna, do zakładu okulistycznego. Muszę niestety wziąć, zrobić okulary do jazdy, do chodzenia, bo mam problemy. Mam problemy dosyć poważne. Zlecenie mam na dwa razy szkła do czytania. Niestety z czytania zrezygnuję. Z tego względu, że koszty są bardzo duże, a moja emerytura, wstyd się przyznać, ale niestety tak mnie załatwił ZUS, otrzymuję na rękę 962 zł i muszę żyć. To, że mam samochód, to nie znaczy. Samochód mam, bo wziąłem pożyczkę i spłacam teraz, bo samochód jest potrzebny, kiedy człowiek jest starszy i ma problemy z chodzeniem, poruszaniem się. Dlatego mam taki, a nie inny samochód, 18-letni na ropę. Okulary, żeby zrobić, to są straszne pieniądze. Dostałem zniżkę jak największą. Zobaczymy, co zakład optyczny powie na ten temat, jakie koszty. No ale myślę, że na pewno gdzieś w granicach 100 paru złotych i jedna para będzie kosztować. Czyli można sobie łatwo obliczyć mniej więcej, otrzymując taką emeryturę. Lekarstwa po dwóch zawałach stuwa. Zobowiązanie bankowe 3,5. Komórka, jakieś paliwo od czasu do czasu. Takie mam na życie. I nic nie zrobię, ponieważ tak mnie załatwił ZUS z czasów rządzenia Platformy Obywatelskiej, PSL-u i innej hołoty. Przykro jest to mówić, ale no niestety. Na prawo i na lewo się rozglądam, żeby święty Mikołaj był zawsze. Nie.